Profesor Izdebski opisał seksualność Polaków bardzo łaskawie. Ale jedną rzecz powiedział taką, która wydaje mi się niezwykle ważna i ona z tej książki rzeczywiście wynika, że Polacy są zadowoleni z seksu, bo niewiele od niego oczekują. Czy to jest dobrze, czy źle, to jest inna sprawa, bo problem oczekiwań, jak wiemy, wywołuje straszliwe frustracje, jak się ma ich za dużo, jak się ma za mało, to człowiek się po prostu marnuje sobie życie. Gdzie jest ta równowaga, diabeł wie. Ale dla mnie ciekawe jest to, że jednak średnio biorąc, oczekując mało, oczekujemy coraz więcej. I wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy okres dla obserwowania w ogóle zmian społecznych, ale w seksualności zwłaszcza, bo kształtują się postawy, które były zablokowane, prawda? Postawy seksualne przez bardzo długi okres i teraz szukają sobie takiej zupełnie nowej formy. To, co Izdebski też odkrył, to znaczy przyrost liczby singli i ich nowa i zupełnie inna kultura, inne postrzeganie życia, co też znajduje odzwierciedlenie w diagnozie społecznej Czapińskiego, bardzo dobre. To jest jakieś wyzwanie, które chyba my jeszcze nie do końca rozumiemy. I w tym sensie kontynuacja tych badań będzie rzeczą niezwykle cenną. Znaczy, się pewnie za 10-20 lat zaczniemy stabilizować na jakimś innym poziomie. Jaki to będzie poziom?